Zbliża się sylwestrowa noc, a wraz z nią zagrożenie fajerwerkami. Zazwyczaj są pięknym zwieńczeniem mijającego roku, jednak często zabawa środkami pirotechnicznymi kończy się poparzeniami lub nawet utratą kończyn.
Bezpieczeństwo całe zaczyna się już od momentu sprzedaży detalicznej. Te punkty, które prowadzą sprzedaż tego typu materiałów pirotechnicznych, ogni sztucznych, powinny mieć stosowne pozwolenie w tym zakresie. Takie punkty handlowe powinny być doposażone w gaśnicę przeznaczoną do ewentualnego ugaszenia pożaru. Oczywiście bezpieczeństwo tutaj jest jak najbardziej konieczne. W zakresie użytkowania materiałów pirotechnicznych to pierwszą rzeczą to jest to, że nie powinny użytkować je osoby niepełnoletnie, czyli osoby tylko dorosłe obsługują materiały pirotechniczne, a dzieci mogą uczestniczyć w tych zabawach tylko i wyłącznie jako osoby towarzyszące. Przed rozpoczęciem odpalania zapoznajmy się z instrukcją. Każde takie, każdy taki materiał, każda taka petarda powinna być do, wyposażona w instrukcję w języku polskim. Tam zapoznajmy się z, z podstawowymi warunkami bezpieczeństwa określonymi przez producenta czy dystrybutora. Dobierzmy odpowiednio miejsce do puszczania tego typu materiałów, aby w pobliżu nie znajdowały się żadne materiały ani palne, ani łatwopalne, żeby przyczyną wtórną nie, nie był pożar innych materiałów. No i pamiętajmy, że dobrze by było takie miejsce doposażyć, choćby nawet w przenośną gaśnicę, którą mamy w każdym samochodzie, więc na czas puszczania ogni sztucznych, petard, żebyśmy mieli ją pod ręką, jeżeli by cokolwiek się działo, żebyśmy mogli szybko i skutecznie zadziałać. Ważna rzecz jest również taka, że tego typu materiały odpalamy na wolnej przestrzeni, nie w budynku, nie w pomieszczeniu, dlatego że zdajemy sobie sprawę z zagrożenia, jakie niesie za sobą niewłaściwe i nieprofesjonalne obsługiwanie tego typu materiałów.
Do przykrych wypadków prowadzi też niewłaściwe zachowanie, takie jak popisywanie się, straszenie innych petardami czy rzucanie ich pod nogi imprezowiczów. Zabawy z fajerwerkami nie należy więc łączyć z brawurą, a także alkoholem czy innymi używkami.